Czy musisz być pierwszy, żeby być ważny? Czy naprawdę warto pchać się na szczyt, jeśli Królestwo Boże zaczyna się na końcu stołu? W najnowszym odcinku podcastu Ja opowiem o tym, dlaczego Jezus zaprasza nas do mniejszości. Dlaczego miłość nie jest dodatkiem, tylko wszystkim. I co wspólnego z dzisiejszą Ewangelią ma święty Franciszek z Asyżu, który nie chciał być Zbawicielem, tylko bratem mniejszym. Jeśli czujesz, że świat cię nie widzi, to dobrze, bo może właśnie tam, w ukryciu, zaczyna się Królestwo Niebieskie. Słyszymy się w sobotę, z piątku na sobotę, jak zawsze. Do usłyszenia, jeśli chcesz usiąść trochę dalej od świata, a bliżej do Boga, to mój podcast znajdziesz na ja.podbean.com i we wszystkich aplikacjach podcastowych, albo po prostu wpisz w wyszukiwarkę Ja. Zaparz sobie herbatę, usiądź spokojnie i daj się zaprosić nie na pierwsze miejsce, ale na właściwie. Brat Krzysztof w podcaście Ja.